Witajcie. Ostatnio zajmowaliśmy się ClamAV-em, czyli antywirusem pod Linuxa, darmowym zresztą, po którym jednak troszeczkę pojechałem po testach. Nie wszystkim to się podoba, no ale uważam, że rzeczywiście na stanowisku domowym ten antywirus tak za bardzo nie jest na Linuxie potrzebny czy konieczny. Oczywiście fajnie jest czasami coś przeskanować, żeby zobaczyć, czy coś gdzieś nie siedzi, ale mamy też inne fajne narzędzia, które tego antywira mogą nam z powodzeniem zastąpić, ewentualnie być jego uzupełnieniem, ale właściwie antywir może być uzupełnieniem tychże właśnie rzeczy. Zacznijmy sobie od czegoś, co się nazywa firejail. Po pierwsze należy sobie tego Firejaila ściągnąć z netu, ponieważ wersja Firejaila, w którą mamy w repozytoriach, niekoniecznie pozwala na pewne rzeczy. Jest problem na przykład z ustawieniem przeglądarki librewolf, co może być dla niektórych ważne. Jest to tak zwany utwardzony Firefox, więc nie musimy sobie ręcznie utwardzać naszego Firefoxa. Nie muszę was męczyć filmem o tym, jak sobie Firefoxa zabezpieczyć jeszcze bardziej. Może to być istotne dla osób, które będą chciały korzystać z bankowości internetowej na przykład przy użyciu Linuxa, a mają obawy co do bezpieczeństwa takiego używania sobie tegoż właśnie Linuxa czy przeglądarki. Po pierwsze ściągamy sobie przeglądarkę, która jest już na dzień dobry lepiej zabezpieczona od czystego Firefoxa i to jest nasz librewolf. Zaraz Wam pokażę, jak ją ściągnąć, a potem zajmiemy się ustawieniem i tłumaczeniem, jak działa firejail. Taka jeszcze mikrodygresja. Ja strasznie lubię pytania od Was, bo dzięki nim mam pomysły na jakieś nowe tematy. Tu ukłon w stronę Pioka 1553, który wyszedł z pytaniem o antywira i z tego się chyba zrobi cała seria na temat zabezpieczenia sobie Linuxa, włącznie z antywirem, bo też już jednego znalazłem. Dobra, wracamy do rzeczy ważnych. Otwieramy konsolę, powiększamy sobie tekst. Mam nadzieję, że tak starczy i lecimy. Pierwsze co, ściągamy zależności do LibreWolfa. Będzie dużo wklejania. Nasze hasło. Lecimy z tematem. Pobrał bomba. Lecimy dalej. Ściągamy sobie Keyring oraz LibreWolfa. Poszło. Lecimy. Wrzucamy sobie repo do LibreWolfa. Tutaj oczywiście mamy samo repo, które wyląduje nam w etc apt sources list d librewolf list. Nawet jeżeli nie jest to pod to distro konkretnie, to będzie nam działać. Lecimy sudo apt update.
Apt install librewolf. Oczywiście, że chcemy zainstalować. Dobra, się nam zainstalowało. Sprawdźmy, czy działa librewolf. Jedno O. Nie wiem, co ja mam z tym wolfem przez dwa. O. Dobra, to żyje. Spoko. Mamy od razu adblocka wbitego. Teraz wypadałoby sobie ściągnąć Firejaila, ale ten firejail, który mamy w repozytoriach, jak mówiłem, jest do bani, więc ściągnijmy go sobie z SourceForge'a. Tam sobie trzymają nowe wersje. Nie będę was męczył ściąganiem tego z Gita, bo to za dużo zabawy. Firejail, Security Sandbox, Download. I tu mamy currenta 09.72 na SourceForge'u, czy jakkolwiek to się nazywać powinno. Poprawię sobie mikrofon, sorry. Potrzeszczę chwilę. Ok, mamy takie coś, ściągamy sobie takiego właśnie deba. On nam wyląduje za moment w pobranych. Dobra, jest. Możemy go zainstalować sobie dwojako, albo go instalujemy przez dpkg-i nazwa pakietu. Skoro jesteśmy w tej chwili na mincie, możemy sobie spokojnie graficznie to kliknąć. Tak, starsza wersja jest dostępna, spadaj, nie chcemy starszej wersji. Zainstaluj pakiet. Starsza wersja to jest 0.9.66 i my jej po prostu nie chcemy. Skoro można ją zainstalować graficznie, tak też robimy. Dobra, cudnie. Mamy to zainstalowane w tym momencie, co zresztą widać tutaj. Możemy instalować ponownie, ale po co? Zamykamy, mamy Firejaila. Wracamy do naszej konsoli. W tej chwili w FireJailu mamy grubo ponad 1000 aplikacji dodanych do konfiga różnych Linuxowych przez Gimpy, jakieś tam Firefox, LibreWolf i inne cudawianki. Co ten pakiet robi? Tak naprawdę robi nam sandbox, czyli robi nam program, który jest w stanie się dostać tylko i wyłącznie do swoich własnych folderów i jest odcięty od reszty systemu, czyli jeżeli odwalimy taki numer, na przykład firejail Potem pokażę, jak to skrócić. I tutaj sobie wrzucimy VLC. Mam nadzieję, że jest w systemie. No kurde, nie mamy w systemie, to sobie zainstalujmy, tak? Sudo apt install VLC. Sorry was. Poszło. Ja to spauzuję. To teraz jeżeli sobie to VLC odpalimy jeszcze raz, bach, mamy odpalony program. Ale jest on odpalony w ten sposób, że mamy tylko dostęp do trzech folderów w systemie. Przynajmniej tak robi nam domyślny profil FireJaila dla tego programu. Otóż mamy dostęp z tego programu do obrazów, wideo i muzyki. Do niczego więcej się nie dostaniesz, próbując przeprowadzać atak na VLC z zewnątrz chociażby. Teraz to samo mamy w przypadku przeglądarek. Jeżeli użyjemy sobie komendy firejail Firefox bądź librewolf, polecam jednak LibreWolfa, to on w tej chwili tworzy sobie profil dla tej przeglądarki i nie jesteś w stanie się dostać nigdzie poza downloads z niej i odpalają się różne dziwne zabezpieczenia wbudowane w kernel. Jedno zabezpieczenie na drugim to jest i AppArmor, i obniżenie wszelkiego rodzaju praw dostępu i inne rzeczy. Także ktoś, kto cię zaatakuje z zewnątrz twoją przeglądarkę, jest w stanie się dostać tylko do twoich downloadsów. Nie będzie widział żadnego innego folderu poza downloads w systemie. Wszystko, co robisz w tej chwili w przeglądarce, zniknie po jej wyłączeniu. Jeżeli chcesz to jeszcze bardziej usprawnić, robisz to w ten sposób. Firejail Private. W tej chwili odpala się jeszcze w trybie prywatnym. Sorry, tu dwa minusy trzeba wstawić. LibreWolf. W tej chwili ona jest jeszcze do tego odpalona w trybie prywatnym, mimo że tego nie widać. Jeszcze bardziej obostrzyłeś sobie prawa dostępu do przeglądarki w ogóle z zewnątrz. Nie pozwala to na to, żeby zaatakowano twój komputer jakimkolwiek atakiem. To jest zabezpieczenie przeciwko phishingowi, zabezpieczenie przeciwko rootkitom i zabezpieczenie przeciwko atakom HTTPS. Masz na dzień dobry przez HTTPS czy HTTP masz na dzień dobry wbudowane po przywaleniu takiej komendy. Teraz jeżeli chcesz to sobie jeszcze bardziej usprawnić, a atakującemu w ogóle skomplikować życie, wyłączmy to, walisz tą komendę w jeszcze inny sposób.
Przepuszczasz tego FireJaila z opcją private, czyli odpalasz LibreWolfa jako private z maksymalnie obniżonymi uprawnieniami. Przepuszczasz go przez nowy DNS, jaki powstał chyba w 2017 roku, to jest DNS 9999. On został wypuszczony przez Security Alliance i IBM-a i on w ogóle odcina na poziomie samego DNS-a wszelkiego rodzaju phishingi i rootkity oraz ataki w stylu ransomware. Tam już tamtędy masz filtr, więc jeżeli ktoś by próbował atakować po DNS-ie, to już przy poprzedniej wersji tej komendy może się pocałować w lupę, a tu się może pocałować tam, gdzie może pana prezesa w dupę pocałować. Po czymś takim. Po odpaleniu tego LibreWolfa w ten sposób, au, ok, czyli jest błąd w nowej wersji.
Jedyny błąd, jaki jest, to napisanie LibreWolf przez 2 O, czego oczywiście nie zauważyłem, nagrywając.
Trzeba by wyłączyć defaultowy profile, a poza tym zobaczmy sobie, jak wygląda defaultowy profil. Defaultowy profil, drodzy Państwo, ma prawdopodobnie już wstawiony ten DNS, jeżeli przejrzymy pliki konfiguracyjne, ale na pewno zadziała nam Firefox z tą opcją.
Jeżeli chcemy używać bankowości, lepiej odpalić LibreWolfa, no ale przez jedno O.
Ok. W tej chwili możemy sobie spokojnie wchodzić do banku i mamy w lupie to, czy ktoś nas zaatakuje. No prawie w lupie, bo komputer, którego się nie da zaatakować, to jest wyłączony komputer z prądu. Tak Bogiem oprawną. Dobra, a jak to teraz przyspieszyć, żeby nie klepać z łapy za każdym razem jakichś durnych, kurde, komend, bo jest to uciążliwe. Otóż dwojako. Wyłączmy to. Punkt pierwszy. Jeżeli wpiszemy sobie z konsoli komendę firecfg, to w zasadzie większość aplikacji, które sobie odpalimy, jak długo będziemy mieli otwartą tą konsolę, będzie się nam odpalało w trybie sandboxa. Oczywiście zrobiłem błąd, bo on chce koniecznie mieć to z sudo. Niech mu będzie. Skopiujmy to. Odpalmy to jeszcze raz. Stoi. OK. Podał nawet listę rzeczy, których tu jest od jasnej cholery. Wszystko, co mamy w systemie, ok, zostało właśnie w ten sposób potraktowane. Potworzył nam konfigi dla poszczególnych aplikacji, które doinstalowałem, czy które były zainstalowane domyślnie. I już na podstawie tych prostych konfigów mamy praktycznie zabezpieczony system. Czego nie odpalimy, będzie nam chodziło w trybie sandbox w ten oto sposób, że będzie miało dostęp tylko do folderów, do których ma mieć dostęp. To zabezpieczenie za cholerę nie będzie działać, jeżeli twoje pliki na przykład muzyczne są wpierdzielone gdzieś na pulpit, a używasz do słuchania muzyki VLC na przykład. Ponieważ nie będzie nawet widziało to VLC twoich plików i będziesz się wkurzał, że nie jesteś w stanie odtwarzać swojej muzy ze swojego VLC pod Firejailem. Więc pierwsza zasada, trzymaj pliki tam, gdzie domyślnie system chce je trzymać, jeżeli chcesz korzystać z domyślnych konfigów. Chyba że chcecie je przerabiać, a nie sądzę. W każdym razie w ten sposób możemy sobie odpalić cały właściwie system w FireJailu, znaczy aplikacje systemowe w przestrzeni użytkownika. OK. Jest jeszcze druga opcja odwalenia takiego numeru. Jeżeli chcemy odpalić tak konkretną aplikację, na przykład chcemy używać sobie właśnie bankowości w jakiś konkretny sposób, to możemy sobie odpalić Firefoxa
Cofnijmy się o kilka komend.
z takim przełącznikiem. Zobaczcie, co dodałem do skrótu Firefoxa. Właściwości, przeglądarka, polecenie firejail --private --dns równa się 4 dziewiątki Firefox procent user. W tym momencie on mi tworzy kompletnie nowy profil, który nie będzie, żeby było śmiesznie, zapisywany dla samego tylko Firefoxa. Dla własnej wygody mogę używać tylko Firefoxa. Proszę bardzo, nowisieńki profil. Czy szlag trafi po wyłączeniu tego? Skip this step. No i w tym momencie możemy sobie przełącz na polski, wchodzić do banku. I tu raz mamy akcję pod tytułem, że nie powinien zapisywać nam haseł, nie powinien nam zapisywać niczego. Jedyny folder, do jakiego będziemy mieli z niego dostęp, to nasz download. Ale możemy spokojnie się łączyć z różnymi stronami. Niech ja sobie stąd wejdę na przykład na, nie wiem, na YouTube. Ok? Jestem? No jestem, nie? Zaakceptujmy sobie nawet jakieś cookiesy. Działa?
Coś tam działa, nie? Dobra. I w ten sposób mamy Firefoxa, któremu możemy się dostawać do banku. Jeżeli chcesz się dostawać do banku, ustaw sobie jedną aplikację, która będzie tylko i wyłącznie do tego i do niczego więcej. Teraz jak tworzymy sobie własne profile do oprogramowania, bo to też możemy robić. Możemy sobie też włączyć opcję No Internet na niektórych aplikacjach ręcznie, właściwie na wszystkich, tylko na przeglądarce tego nie warto robić, bo ona jest do obsługi internetu. No więc dobra, weźmy sobie na przykład taki, co my tu mamy za PDF? Naszą przeglądarką jest Xrender, tak? I teraz nie chcemy, żeby nam PDF-y dzwoniły do domu. Nie wiem, kto pamięta, jeżeli widział, różne dziwne JavaScripty są wbite w PDF-y, co znalazł zresztą nasz ClamAV. Ja jeszcze raz przejadę jednego PDF-a ClamAV-em, po to, żeby wam to jeszcze raz pokazać. Dobra, tu mam te moje PDF-y z rządu Kanady i innych takich dziwnych rzeczy. Przeskanuj. Powinien za chwilę znaleźć JavaScript, który tu siedzi. No okej, znalazł jakiś PDF, PUA, Trojan, Enabled Java, Sralis, Masgalis, nazwa na pół metra, <laughs> JavaScript 1. I to są rzeczywiście skrypty, które nie tyle są trojanami, one po prostu dzwonią do domu. Tylko jeżeli masz naprawdę jakiegoś nieprzyjemnego PDF-a, to on dzwoni i cholera wie, co ściąga na twój komp, albo co się w ogóle potem dzieje, tak? No to jeżeli nie chcesz, żeby twój PDF dzwonił do domu, to trzeba zrobić tak, żeby twój program do PDF-ów nie dzwonił do domu i wtedy mogą cię cmoknąć w pompę. Odpalasz sobie taki swój Xrender, czy czego to tam używasz do PDF-ów, z opcją firejail minus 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 net no one, czyli zero netu. Jeżeli odetniesz od aplikacji dostęp do internetu, to gdzie ona będzie dzwonić? Na Brydyczów? Co ona ściągnie? Ona nie ma kompletnie dostępu do internetu przez jakikolwiek twój interfejs, który znajduje się w systemie. Ok? Mamy błąd w komendzie. Momencik. Firejail net no one. Owszem. W ten sposób równa się zamiast minusa i teraz walimy xrender. Xreader. W tej chwili to nigdzie nie zadzwoni, a ty możesz sobie przeglądać PDF-y, jak ci się żywnie podoba. Możesz też zrobić taki numer, że dodasz sobie dokładnie tą komendę. Tak samo jak do Firefoxa, do swojego PDF-a, do skrótu na pulpit, czy gdzie tam będziesz chciał. Natomiast jeżeli mamy włączone Sudo fireconfig, to wydaje mi się, że ten xrandr już tutaj jest i dokładnie jest z takimi ustawieniami, jakie są nam potrzebne, czyli on nam już na zewnątrz dzwonić nie będzie, więc ci, którzy nas próbują atakować, przynajmniej użytkownika domowego, mogą nas pocałować we pompę. Ok? Czyli jest to dość fajna sprawa, żeby sobie zabezpieczyć kompa przed atakami z zewnątrz, czy żeby nasz komp dzwonił gdzieś tam. Więc jeżeli masz dobrze ustawionego firewalla, a to już mamy tutaj zrobione, te podstawowe ustawienia jak najbardziej wystarczają. Masz zainstalowany firejail, no kuźwa, nie mam go włączonego, też dobrze go. Dobra, mamy to w ten sposób, czyli my możemy wychodzić na świat, ale świat nie jest w stanie dzwonić do nas. To już mamy pierwszą warstwę zabezpieczeń na samym firewallu. Teraz cały ten firejail zabezpiecza nam system właściwie na poziomie kernela. To jest wrapper, który korzysta z zabezpieczeń wbudowanych w kernel Linuxowy, po to, żebyśmy nie musieli my tego robić wszystkiego ręcznie. Paru ludzi zrobiło fajną rzecz. To jest międzynarodowa w tej chwili siatka programistów, jak to brzmi. Czyli w sposób prosty możemy sobie zabezpieczać komputer, korzystając z zabezpieczeń wbudowanych w kernel, w sam kernel oraz w AppArmor i jeszcze w parę innych rzeczy. To są warstwy zabezpieczeń na zabezpieczeniach tylko po to, żeby... Bo właściwie nie wiadomo, która warstwa zadziała jako pierwsza przy jakimś ataku, tak więc jest ich kilkanaście, od kilku do kilkunastu przy każdym konfigu. Ja nie będę z wami ich teraz przeglądać, bo to nie ma sensu. Natomiast mając dobrze skonfigurowanego firewalla plus firejaila, plus nawet tego ClamAV, który jak widzicie według mojej opinii jest mało przydatny, ale jednak jest, jesteśmy całkiem sympatycznie bezpieczni pod Linuxem. Teraz jeszcze mamy, znalazłem jeden komercyjny antywirus, to jest, zdaje się, Comodo. Nie, nie mam żadnego kontraktu z firmą Comodo, nie znam tych ludzi. Kiedyś używałem tego antywira, jest nawet niezły, tylko też był kiedyś z nim problem, że sam dzwonił do domu i pewne rzeczy robił, więc nie polecam tak do końca, ale jest to antywir, który działa również pod Linuxem, wszelkiego rodzaju Debiano dystrybucjami na bank, ponieważ są do tego odpowiednie pliki instalacyjne. Jest deb dla Ubuntu i deb dla Debiana, więc powinno to też działać pod Mintem.
Jeszcze mamy coś takiego jak Hrotki Hunter. Jeżeli chcecie, żebym zrobił materiał na temat Hrotki Huntera, napiszcie mi w komentarzu albo cokolwiek, tak? Teraz jak tworzymy własne profile pod ten cały firejail. Lecimy. Sprawdźmy najpierw, czy w ogóle mamy tego Firejaila w naszym zwyczajnym .config. Jeżeli nie, będziemy tworzyć cały .config dla Firejaila. Widok. Dobra, mamy kropki, mamy kropki, mamy... Dobra, gdzie jest config? Czy nam zrobiło w ogóle Firejaila? Ktoś tu widzi F? Nie ma. Ok. Czyli trzeba stworzyć sobie odpowiednie foldery. No to lecimy z tematem. Pierwsze co, zmieniamy katalog na nasz katalog domowy, nasz user, katalog.config. Super. Tworzymy katalog mkdir firejail, cd firejail i tworzymy sobie config dla jakiegoś programu. Tworzymy sobie na przykład nano xreader.profile w folderze firejail i wpisujemy poniższe. Teraz jaka jest domyślna budowa takiego pliku? Dołączamy domyślny profil aplikacji poprzez dodanie include spacja etc firejail. Tu siedzą wszystkie domyślne profile i tu mamy Xreader. On jest domyślnie dobity i dodajemy sobie opcję net no one. I tak robimy z każdym jednym profilem, w którym chcemy mieć konkretną jakąś opcję, której może nie być na dzień dobry w pliku domyślnym. Tych opcji tutaj możemy sobie podawać w każdej linijce kilka albo podać po prostu w jednej linijce kilka rzeczy w stosunku do danej aplikacji. Zapisujemy sobie plik i jest po temacie. Teraz ja bym co prawda nie polecał odpalania FireJaila razem z systemem, także każdy program na dzień dobry będzie nam się odpalał w FireJailu, bo to też nie jest konieczne, a potrafi być też chwilami uciążliwe. Ale jeżeli chcemy mieć kilka programów, o których wiemy, że mogą mieć dostęp do netu i my tego bardzo nie chcemy i w ogóle, tak, żeby nam się startowały z FireJailem na starcie, no to w tej chwili, jeżeli mamy do tego Xrendera zrobiony dodatkowy plik konfiguracyjny, który wyglądał jak wyglądał, dodajmy go sobie do pulpitu, bo przecież możemy. Wyedytujmy sobie to i wpiszmy tutaj z przodu po prostu FireJail i jest po temacie.
Skoro żeśmy stworzyli sobie nowy profil dla samego Xrendera, czy tam jak on się nazywa, zawsze mi wypada z głowy, XPDF-a, to w tej chwili on się będzie odpalał na dzień dobry już z opcją NoNet, czyli nasze PDF-y nie będą dzwoniły do domu. Jeżeli chcecie mieć w tej chwili jeszcze ode mnie filmik na temat zabezpieczeń za pomocą nowego antyrootkita, a mamy takiego pod Linuxem. Stara wersja antyrootkita przestała być wspierana chyba 3 lata temu, w 2017 albo i dalej, bo w 2000, nie, to jest 6 lat temu, kuźwa, albo jeszcze dalej, bo w 2015. To też mówię, rzućcie hasło w komentarzu, ja taki materiał zrobię. To, co ja w tej chwili pokazałem a propos Firejaila, to są absolutne podstawy. Tym programem można dużo więcej, dużo głębiej i dużo specyficzniej. Natomiast to, co jest potrzebne użytkownikowi w domu, na komputerze domowym, to już jest i tak dużo. Nie pokazywałem nakładki graficznej, bo wydaje mi się ona po prostu zwyczajnie niewygodna. I w ogóle bez sensu. Skoro możemy sobie wrzucić, nie wiem, kilka skrótów na pulpit i odpalać je w wersji już sandboxowanej. To samo możemy zrobić z grami. Ja nie bardzo znam, słuchajcie, Cinnamona. Jeżeli ktoś z Was wie, jak zmusić Cinnamona do tego, żebym ja mógł sobie na przykład sandboxować coś klikając to stąd, ok? Bo tu jakoś nie jestem w stanie zedytować sobie tego włącznika skrótu, czy jak to nazwać, bez wrzucania tego na pulpit, bo nie wszyscy lubią mieć wszystko na pulpicie. To mi powiedzcie, bo ja tego naprawdę nie wiem. Tak są rzeczy, których ja nie wiem, ja bardzo dużej ilości rzeczy nie wiem, ja się do tego przyznaję. Dobra, jeżeli się podobało, daj łapę w górę, może zasubskrybuj. Dzięki wielkie, że obejrzałeś do tego momentu. Do zobaczenia. Jeżeli chcecie materiał o tym, jak działa Comodo Antywirus, też dajcie znać. Jest to jedyny antywirus, jaki w tej chwili znalazłem darmowy na Linuxa, na desktop. Do zobaczenia, trzymajcie się, ja się zwijam, koniec gadania.